Hejka, tutaj Caren i wiem, że dawno nie było odcinków, że nie ma sensu robić już kolejnego odcinka, jak zaczęłam robić to zadanie. Po prostu nie miałam jakoś tak... nie miałam ochoty nagrywać. I będę robiła zadania, w tym czasie prawdopodobnie wbije mi się 19 level i też trochę wam powytłumaczam, czemu nie nagrywałam, co się ze mną działo, czemu się nie odzywałam, bo widziałam, że pisaliście komentarze i to bardzo miło, że na przykład pod moją dawną serią pisaliście, że żebyście się nie czepiali i tak dalej. Wam bardzo za to dziękuję, a więc ja zacznę robić zadania i zacznę wam wyjaśniać, o co chodzi, co się działo, no i tak dalej. No, nie nagrywałam dlatego, że po prostu nie miałam jakoś na to siły. Jak chciałam coś nagrać, to po prostu jakoś tak nie miałam siły, głos zaczął mi się łamać, miałam łzy w oczach. Nie wiedziałam, co się ze mną dzieje i postanowiłam tak nagrać i tak minęły jakieś 3 miesiące. Coś takiego. Nie odzywałam się na komentarze, bo po prostu jakoś tak myślałam, że będzie lepiej, że będzie się mówić, że... Cały czas mówię, że... Nie wiem, co się ze mną dzieje. To też mówię po raz kolejny. Będzie się mówić, że ja po prostu tak jakby olewam YouTube'a, co tak bardzo nie jest. Znam osoby, które mnie bardzo lubią, które lubią mnie za to, kim jestem i bardzo im za to dziękuję. Mam też dosyć ciężkie, tak jakby można było powiedzieć, problemy z moimi przyjaciółmi, coś takiego. I po prostu nie mogłam poradzić sobie z tą sytuacją i jeszcze nagrywać YouTube'a. Musiałam jeszcze lekko pociągnąć lekcje, bo trochę je zaniedbałam, tak troszeczkę. Szczególnie, że skończył się dawno pierwszy semestr i nie chcę pisać semestralnego na koniec. A więc czy coś takiego. <laughs> Nie wiem, nigdy nie pisałam i nie mam zamiaru. Dlatego poprawiam to wszystko teraz, żeby mieć chociaż dwójki. Choć nie jestem z niczego zagrożona, ale to nawet lepiej. I oczywiście moje chińskie skróty znowu się Odzywają. Dawno nie grałam w Star Stable, co dosyć widać po mince konia. Starcoinsy też się odłożyły, bo nic takiego wielkiego nie kupowałam. Nie śledziłam aktualizacji. Dopiero teraz, jak widziałam, że są te nowe zadania. Dziękuję. 19 level. Dziękuję. Jej! I od 62 tysięcy, a niektórzy pisali, że od 63. I bardzo się teraz cieszę, <laughs> chociaż nie słychać tego po moim głosie, bo chyba jest lekko zakatarzony, coś tak czuję. Zakatarzony? Coś takiego. A więc widziałam też, że na kanale wbiło 40 subskrypcji. Coś może wymyślę? Nie wiem. Wow! Nie oglądałam filmików, co tutaj się działo, co w tej aktualizacji się stało. Wiem, że są tylko nowe zadania. I to mi tyle wystarczy. Nawet trafiłam, dobra. A więc będzie też odcinek z Q&A i mam nadzieję, że będzie dosyć sporo pytań. I strasznie dziękuję, że ze mną zostaliście, że nie odeszliście. Widziałam, że mało, a nawet chyba wcale osób nie odeszło. Tak to się odmienia. I nawet doszło kilka osób. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Udało się? Bo stanęłam tak w rogu i... Dobrze. Nieważne, że on nie powinien zauważyć, bo stałam tuż przed nim, ale nieważne, to jest tylko gra. I widziałam też, że jest dużo komentarzy na temat, no nie akurat pod moimi filmami, ale na przykład na Facebooku, na stronie Star Stable i w ogóle, żeby rudy kot wrócił. I moim zdaniem to jest bezsensowne, żeby tak pisać, bo dla... Może i mamy historię z tym kotem, ale no, to była tylko obrazek, to był zwykły kot, który siedział na siodle. Rozumiem, że jest jakaś historia, przywiązanie, że tyle lat i w ogóle, ale zmiany nadchodzą i w naszym życiu czy w grze muszą być jakieś zmiany, bo wtedy cały czas by było to samo, cały czas ta monotonia, za każdym razem wczytywanie ten sam kod. Już niektórym naprawdę to się znudziło, dlatego Star Stable powinno to... No nie powinno, dlatego to zmienili. Teraz krążę naokoło drzewa. Zarąbiście, Agata. Jesteś po prostu bogiem jeździectwa. Widać, że są drobne lagi, bo tak jakby jestem u siebie w pokoju, gdzie jest strasznie słaby internet.
A ja oczywiście nie lubię grać na małej jakości, a więc mam na największej jakości, a więc jest fajnie. I teraz zaczęłam zanudzać, a więc jeszcze raz mogę wam podziękować, że jesteście ze mną ciągle. Piszcie, czy chcecie jakąś serię z Q&A mogę zacząć, mogę jakiś serial wymyślić, czy coś takiego. Co jeszcze mogę? Mogę robić rajdy, możecie mnie zapraszać do znajomych, jestem dalej na serwerze Miodku, jestem bardzo rzadko aktywna, a więc na YouTubie prawdopodobnie też tego nie zmienię, że będę rzadko nagrywała, bo nie mam czasu, po prostu nie mam też na to zbytnio siły. Już zaczyna mi się głos powoli schnąć, a więc prawdopodobnie zaraz zrobię cięcie, chociaż i tak nie wiem, co już mam mówić, bo dawno do was nie rozmawiałam i teraz tak trochę dziwnie, jak się do was odzywam po takim długim czasie nieobecności. I teraz będzie wielkie skupienie, bo oczywiście Agata myśli, a to się rzadko zdarza. Hehe, komentarze, nie myślisz i tak dalej. Dobrze, a więc bardzo serdecznie wam dziękuję. Mam nadzieję, że chociaż troszeczkę wam przybliżyłam, co się ze mną działo. Chociaż tak dużo oczywiście nie powiedziałam, po prostu... No, myślę, że mnie zrozumiecie, bo to był dla mnie ciężki czas, teraz też się zaczęły ciężkie sytuacje. Mam nadzieję, że się spodobał ten filmik, że się odezwałam, spokojnie żyję, nie wpadłam w depresję chyba, czy nic takiego. A więc bardzo wam dziękuję, do zobaczenia. Nie wiem, kiedy będzie kolejny odcinek. Piszcie, co chcecie w komentarzach i czy chcecie Q&A. Jak chcecie Q&A, to po prostu zadawajcie pytania na dole. Mam nadzieję, że się filmik spodobał. Zostawcie łapkę w górę i nawet subskrypcję, jak jeszcze nie subskrybujecie. A więc do widzenia.